Nie no, ja nie zdam tej matury. Od 3 dni się uczę i mam wrażenie, że wiem mniej niż więcej.
Niech trener pomyśli tak, to jest jak z siłownią. Im więcej trener trenuje, tym więcej widzi jakichś niedociągnięć, błędów.
To jest w ogóle chore porównanie, Oskar. Przecież jak mogłeś porównać siłownię do zdawania matury? Przecież są rzeczy ważne i ważniejsze.
Niech trener spojrzy na to w ten sposób. No jeżeli trener chce zrobić szybko masę i rzeźbę, ale nie ma czasu, no to po prostu trzeba sięgnąć po wspomagacze.
I to jest, i to mi się podoba, to jest ten pomysł, ale nie ma jakiejś komisji antydopingowej przed?
Nie, mi bardziej chodziło o coś w stylu ściągania.
A, ale ja nie potrafię ściągać, bo ja nie ściągałem nigdy.
Ej, ja mam pomysł. Właściwie kuzyn sprzedał mi taki patent.
Ty masz kuzyna?
No ma, od niedawna, a dodatkowo nie kuzyn, zresztą nieważne. W każdym razie chłop wytatuował sobie wszystkie odpowiedzi na rękach.
Piotr, ale przecież to będzie widać.
No tak, będzie widać, no bo jest to tatuaż, no ale nie każą przecież zedrzeć skóry trenerowi, a dodatkowo trener jest dorosły i w ogóle regulamin chyba nie przewiduje czegoś takiego. Dlatego nie ma opcji, żeby nie pozwolili panu pisać.
Robimy to.
Pola, ale u mnie tak nie będzie. U mnie nie.
To jest moje ciało i mam do niego pełne prawo, a regulamin nie mówi nic o tym, co mogę mieć na skórze albo co nie.
Tak, ale regulamin mówi o, uwaga, przepisowym stroju egzaminacyjnym, który zakłada długi rękaw.
Zadowolony?
Proszę.
Tego to nie możecie mi kazać zaocznie. Ja pamiętam, nie możecie.
To, co masz jeszcze na dłoniach, kwalifikuje się na ściągę. Więc albo wyjdziesz z sali, albo założysz te rękawiczki, albo idę po żyletkę. Jeszcze mamy chwilę czasu.
To jest bez sensu, Kądziu. Skąd ty nagle miałeś te rękawiczki przy sobie? Teraz?
Myślisz, że ty pierwszy na to wpadłeś? Kuzyn Piotera już kiedyś tego próbował.
No i udało mu się?
Sam go zapytaj. 5 razy u mnie zdawał.
Może opornie, ale potencjał jest.
A i tam bez sensu będziecie się bawić w jakieś tatuaże. Do takich rzeczy jak ściąganie trzeba mieć po pierwsze wtyki, po drugie kontakty. Brat mojego kolegi, mojego znajomego, który ma kuzyna, który ma wujka w komisji egzaminacyjnej, ogarnie nam rano odpowiedzi na Discordzie, a ja wydrukuję wam odpowiedzi z czatu GPT.
Ale to jest taki pewniaczek.
Totalny pewniaczek. Mówię wam, ani wy, ani trener nie musicie się niczego uczyć.
I co? Udało się?
Oczywiście, że się udało. Trzymajcie. Tylko nie rozwijajcie tego teraz, żeby nie było przypału, dobra? Schowaj to.
Scharakteryzuj postać lalki na podstawie materiału źródłowego? Prościzna. Lalka to przedmiot zabawowy reprezentujący postać ludzką, często wykonany z plastiku lub porcelany, używany głównie przez dzieci do zabawy. Co?
Przypał.
Stop, stop, stop! Jeśli i ty w tym roku piszesz maturę lub egzamin ósmoklasisty, albo po prostu potrzebujesz pomocy z zadaniami domowymi, to mamy dla ciebie idealne rozwiązanie.
Skul.pl to niezbędnik każdego ucznia. Jest to nowoczesny serwis edukacyjny dedykowany uczniom klas 4-8 szkoły podstawowej oraz licealistom. Pomogą Wam praktycznie z każdego przedmiotu. Matematyka, historia, język polski, chemia, biologia, fizyka, geografia, przyroda oraz WOS.
Skul.pl dostarczy Wam legitne rozwiązania zadań, które możecie wyszukać już nawet po treści zadania.
Znajdziecie tam również wyjaśnienia zadań krok po kroku, a do tego serwis jest totalnie darmowy.
Bez zbędnych reklam, ani bez konieczności rejestracji i pozostawiania danych.
Skul.pl to idealne rozwiązanie, które wesprze nie tylko uczniów, ale i rodziców. Link do serwisu macie w opisie, a my wracamy do odcinka.
Nie, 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 to się w ogóle nie uda. A ty co, tutaj klikasz? Tylko nie zmieniaj mi klimy, bo dostanę anginy.
Dobra, dobra, kiedy wy robicie te swoje marne ściągi na kawałku makulatury, ja żyję już w XXI wieku.
To znaczy, że co?
To znaczy to, że pożyczyłam Apple Watcha od taty. Sklonujemy obraz z iPhone'a, do tego Wikipedia z funkcją czytania na głos, słuchawka do ucha i trener ma całą potęgę internetu pod ręką.
O cię kurde bele, to jest to! To jest to, czego potrzebujemy! Robimy to. Przyszłość jest teraz, stary człowieku. No, chociaż jestem ten sam rocznik. Gdzie jest zasięg? Dlaczego nie ma zasięgu?
Jerry, coś się dzieje? Już do ciebie idę. Poczekaj.
A ja ćwiczyłem wczoraj i tak mnie bolą. Ojej, jak mnie bolą plecy. Ała.
The Bluetooth device is connected successfully.
W literaturze polskiej pozytywizm to nurt literacki, który występował w okresie od powstania styczniowego do lat 90. XIX wieku.
Za rok na pewno lepiej napiszesz.
Jedną z cech charakterystycznych dla literatury pozytywizmu jest wierne odwzorowanie.
Moje plecy, ała.
Trenerze, trener ich nie słucha. Przecież trener ma odpowiedź we własnych rękach.
Ale ja tu nic nie widzę. A coś mam namalowane?
Nie no, w sensie, no był pan, znaczy jest nauczycielem, nawet jeżeli zawieszonym, no to wciąż ma pan kontakty, zna pan ludzi z komisji, trzeba to wykorzystać, znajomości. No, trochę zagadać, przekonać, posmarować. No jak to nie zadziała, no to może postraszyć lekko. No panu nie pomogą?
To jest dobre, bo w sumie pan Kondrat to mi wisi dobrą przysługę. To jest dobry pomysł.
Egzamin, czas zacząć. Start.
Słuchaj, mordeczko, robimy tak. Ty mi tutaj wpisz wszystko tak, żeby było 35%. Tyle, ile musi być chyba. I mamy wszystko z głowy.
Panie trenerze, to znaczy Jerry, to jest bardzo niepoprawne, co mówisz. Ja nawet gdybym bardzo chciał, to nie mogę tego zrobić.
Ale ty mi tutaj nie uprawiaj niedasizmu, tylko pomóż koledze, tylko z tym egzaminem. Nie pamiętasz? Gdyby nie ja, gdyby nie moja pomoc w twojej ewaluacji książeczki zdrowia, to by się wszyscy dowiedzieli i nigdy byś już nie uczył w szkole.
Panie trenerze, przypominam, że...
Ale to ja ci przypominam, że uczymy w tej szkole już ponad kilkanaście lat i zawsze jak tylko mogłem, to się za tobą wstawiałem. A teraz proszę cię tylko o pomoc. Kondrat, kurczę, ile chcesz? 500, 1000? Jestem w stanie ci wszystko dać, tylko pomóż mi z tym. Zawsze brałeś i wiem, że teraz też weźmiesz. A w tamtym roku to ledwo coś ci się upiekło. Pamiętaj.
Panie trenerze, przypominam, że w związku z wydarzeniami z zeszłego roku, no całość prac komisji jest nagrywana i streamowana na żywo do Centralnej Komisji.
Ups. Dzień dobry, panie Zbigniewie. Ja chciałem tylko sprawdzić, czy mam dobry arkusz. Pieniądze mi tu spadły przez przypadek. Proszę pozdrowić żonę, kochankę, dzieci. Napiszę, oddaję. Po problemie.
Egzamin oblany.
Dobra, wystarczy. Dziękuję wszystkim za pomysły. Serio, były całkiem dobre. Może czasami głupie, ale i tak najlepszym wyborem będzie po prostu się pouczyć.
Dziwny gość.
<laughs> Nie no, trochę żartowałem. Ale słuchajcie, będzie dobrze. Widzimy się na egzaminie.
Coś długo mu to zajmuje.
Nie no, ale no jeszcze parę minut ma.
No jak, trenerze, jak poszło?
Niby dobrze, ale niby źle.
Źle, w sensie, że co, że ściągać się nie dało?
Nie no, okazało się, że mam niewłaściwy dokument tożsamości.
Niewłaściwy w sensie przeterminowany czy nieważny?
Nie no, ważny, korzystam z niego od lat, sami zobaczcie. Tutaj jestem jeszcze łysy, no to dlatego mogli nie kojarzyć.
I panie trenerze, no bardzo przykra sprawa z tym dokumentem.
A, napiszę poprawkę, rozumiem.
No bo wie pan, właściwie to, co pan napisał, to był pana egzamin poprawkowy, a w związku z tym, że pan go nie zdał, no to niestety nie mogę panu zaliczyć przedmiotu.
No to poprawię go za tydzień.
No nie dokładnie za tydzień, tylko za rok. Ale mam dobrą informację, bo w tym czasie będzie pan uczniem w mojej klasie. O, i tak przyjął to lepiej niż sądziłem.
O, matko, jak dobrze, że my skorzystaliśmy ze Skul.pl.
Czyli zdamy?
No stamy na chillu.
A gdybyście mogli go przenieść na kopiec uczniów, którzy wiedzą, że nie zdali, to by było super. Dzięki!
Biorę nogę.
To twój moment.
Ach, gdyby tylko trener skorzystał ze Skul.pl, na pewno zdałby maturę bez problemu.
No cóż, trudno. Za to my polecamy wam Skul.pl, gdzie znajdziecie rozwiązania zadań zweryfikowane i opracowane przez nauczycieli.
Dokładnie, bez reklam, bez rejestracji, koniecznie sprawdźcie.
Link macie w opisie.